Dziś przedstawiam przepowiednię dla przedsiębiorców. Czy zamykać firmy? Co na ten temat sądzi Jasnowidz Jackowski? Co będzie się działo w najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach? No ja muszę powiedzieć, mieszkam w Poznaniu. To, co się dzieje w Poznaniu, to jest po prostu istne tornado. Mnóstwo firm plajtuje, zamyka się. Wiele osób zamyka firmy w obawie przed podwyżkami prądu, gazu. Rosną ceny gigantycznie za czynsz. No właśnie, co na ten temat sądzi Jasnowidz Jackowski? Jaka jest tutaj wizja przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego dla przedsiębiorców? Oczywiście no każdy przedsiębiorca ma zupełnie inną działalność, tak? Ale mniej więcej można tutaj powiedzieć o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dla przedsiębiorców. Trzeba pamiętać, że jeżeli oglądają mnie przedsiębiorcy, na końcu to są wasze firmy, wasz nakład finansowy, ciężka praca, poświęcony czas, pot, ryzyko. I wy na końcu musicie podjąć decyzję, a nie na podstawie tego, co mówię ja, czy Jasnowidz Jackowski, tak? Wiele osób na przykład widzi owoce pracy, ładny samochód, piękny dom. Mówi, kurczę, ale fajnie, tak, chciałbym mieć firmę, mieć taki dom, samochód, piękna żona, no super sprawa, dzieci, tak, i to. A natomiast nikt nie widzi po prostu poświęcenia czasu, pracy, potu, tak, ryzyka, nieprzespanych nocy. Natomiast tutaj właśnie tak, Jasnowidz Jackowski w ostatnim czasie, praktycznie tutaj jesienią 2022 roku dostaje mnóstwo zapytań od osób, które prowadzą firmy. Co dalej? Czy mają zamykać firmy? Czy jeszcze przeczekać najbliższe tygodnie, najbliższe miesiące? Co się wydarzy, tak, jeśli chodzi o gospodarkę? Ja muszę powiedzieć, że ja na przykład mieszkam w Poznaniu, to mnóstwo firm zamyka się, tak? Mnóstwo. Naprawdę. I w czasie COVID-u, tego największego, jak były po prostu firmy pozamykane i tak dalej, no ale była też tarcza antykryzysowa, to to nie było widoczne, ale też tarcza antykryzysowa dopiero była po jakimś czasie, a teraz jakby to wszystko wymiotło. I to firmy, które były i nagle po prostu one znikają. To jest coś nieprawdopodobnego, tak? To jest po prostu tornado, tornado, jeśli chodzi o to, jak te firmy znikają. Zresztą, co ciekawe, na te firmy wcale nie przychodzą nowe, na przykład jeśli chodzi o lokale, one są puste czy jakieś pawilony. No i tutaj wiele osób zastanawia się, tak, no bo na przykład jak ktoś prowadzi gastronomię, rosną ceny za prąd czy też gaz, to mimo chęci, mimo tego, że ma stałą bazę klientów, no ludzie i tak nie kupią pewnych produktów, bo nie zapłacą po prostu, tak, o określonej sumy pieniędzy, bo ich na to nie będzie stać, no prosta sprawa, tak, oczywista sprawa. Więc tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie mówi w ten sposób, że mnóstwo ludzi kontaktuje się z nim. Obawiają się tutaj przedsiębiorcy wszystkiego. Nieprzewidywalności, jeśli chodzi o partię rządzącą, zmian, jeśli chodzi o ceny prądu, gazu, benzyny, pustych portfeli klientów, no bo przecież podwyżki też mają wpływ oczywiście na klientów. No i tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, tak, że wiele przedsiębiorców nie jest w stanie zaplanować najbliższych miesięcy, dlatego chcą po prostu zamykać te firmy, no bo wiadomo, że jak się buduje firmę, no to trzeba po prostu myśleć o najbliższych tygodniach, najbliższych miesiącach. Wiele osób, które pracują na przykład na etacie, no to zamykają po prostu firmę, znaczy zamykają biuro i idą do domu, tak? Nie myślą o tym, a jak ma się firmę, to człowiek musi myśleć, tak? Za pięciu i za księgową, i za kadrową, i za pracowników. Prosty przykład, no załóżmy, tak, no chociaż te księgarnie dzisiaj w dużym stopniu przenoszą się do internetu. Jest księgarnia. Księgarnia po prostu ma większy zbyt w okresie sierpnia, września, tak jak są do szkoły podręczniki, czy tam jest po prostu październik, rozpoczęcie roku akademickiego, ewentualnie święta, ale są miesiące martwe, tak? I taka księgarnia musi cały rok praktycznie funkcjonować. Ktoś sprzedaje na przykład znicze, ma świetny czas w okresie właśnie 1 listopada, a resztę roku musi przetrwać, tak? Więc to wszystko ma praktycznie tutaj wpływ. Jasnowidz Jackowski mówi taką rzecz, że jeśli chodzi o gospodarkę, on to już nawet nazwał, tak, w swojej wizji przepowiedni, że to jest demontaż gospodarki, że to jest demontaż gospodarki. Czyli kryzys to jest coś innego. Kryzys to jest sytuacja kryzysowa, tak? To jak mamy rusztowanie, tak? Kryzys to może być, jak jest rusztowanie postawione i na przykład jakaś sytuacja, gdzieś się poluzuje śrubka, będzie jakaś sytuacja nagła i coś tam zacznie się rylotać to rusztowanie. Natomiast demontaż tego rusztowania to jest systematycznie odkręcanie po prostu, tak? Szczebel po szczebelku, każdy element i demontaż tego po prostu rusztowania, tak że to rusztowanie całkowicie zniknie. Więc tutaj jasnowidz mówi na temat tego, że mamy do czynienia z gospodarką, z demontażem, że wraca też Jasnowidz Jackowski do swojej wizji przepowiedni, gdzie mówi o tym, że Polska utraciła swoją suwerenność. Oczywiście w sensie politycznym, no rządzi partia, ta partia jest wybierana, ale w sensie gospodarczym Polska traci suwerenność. Jasnowidz Jackowski mówi też na temat skutków gospodarczych wojny Rosja kontra Ukraina. No nikt nie podważa, że ta wojna ma miejsce. Nikt nie podważa tego, że Ukraina powinna być niezależna, niepodległa, powinna się bronić, należy pomagać Ukrainie, należy ją wspierać. Ale jakby skutki ekonomiczne, gospodarcze wojny Rosja kontra Ukraina, one są nieadekwatne do skali tych działań. To nie jest wojna, która toczy się, jeśli chodzi o połowę świata, żeby tak gigantyczne były skutki gospodarcze i ekonomiczne. Taka jest teza Jasnowidza Jackowskiego, aczkolwiek wiadomo, że no to Europa się uzależniła w dużym stopniu od Rosji, no i teraz <laughs> Europa ponosi tego konsekwencje, no niestety, tak, nawet Niemcy, którzy są tacy bystrzy, tacy zaradni, odpowiedzialni, uzależnili się od dostawy po prostu gazu i tak dalej.
No więc tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób na temat swojej wizji przepowiedni, że polskie władze zgodziły się na coś, na co społeczeństwo się nie zgadza, ale społeczeństwo o tym nie wie. W momencie, jak społeczeństwo o tym się dowie, to już będzie za późno, nie będzie można tych decyzji zmienić, tak? Nie będzie po prostu można tych decyzji odwrócić. Być może to jest właśnie kwestia utraty tej suwerenności, kwestia właśnie tego demontażu gospodarczego. Ja pamiętam, taką przedstawiałem przepowiednię, ale to było jeszcze chyba przed atakiem Rosji na Ukrainę. Była taka przepowiednia, gdzie Jasnowidz Jackowski nawet mówił, że pewne miasta w Polsce, one będą mieć pod silnymi wpływami innych państw, czy po prostu w tych miastach będzie czyszczenie kompletne firm, gospodarek, że obcy kapitał będzie tam przejmował po prostu te firmy, które kiepsko funkcjonują albo są w kiepskiej sytuacji finansowej. No mi to od razu, pamiętam, skojarzyło mi się wtedy, jak była sytuacja z tym hotelem, tak, słynny hotel Gołębiewski, ten właściciel, który tam zmarł niedawno, i on mówił, że w tym momencie, kiedy był ten kryzys, to przychodzili do niego obcy inwestorzy, wykładali normalnie pieniądze na stół, znaczy nie dosłownie, tak, ale składali mu propozycje finansowe za hotele, za niektóre, za wszystkie, ale wiadomo, że ta propozycja finansowa była daleko niższa, tak, od ceny rynkowej. Po prostu chcieli wykorzystać sytuację, że jest sytuacja kryzysowa, myśleli, że po prostu właściciel pozbędzie się tych hoteli, on twardo stał, nie ustępował. No i dobrze zrobił, tak, no bo sytuacja się zmieniła. No ale wiele osób, jak jest sytuacja kryzysowa, to na przykład sprzedają swoje biznesy, tak? Sprzedają po prostu swoje te biznesy, bo nie chcą ryzykować. Znaczy, ja z drugiej strony też się nie dziwię, tak? Z jednej strony, no, powinni trzymać do ostatniej, tam po prostu ostatniego dnia swojego i tak dalej. Może czasami dzieci nie są zainteresowane, żeby przejąć biznes. Nie mówię już w przypadku tego hotelu, tak? To ogólnie. Kolejna sprawa, ktoś buduje po prostu biznes, tak też może myśli o tym, żeby później na przykład ten biznes spieniężyć, poświęcić się swoim pasjom, jakąś tam łódkę, jeździć sobie, pływać po świecie, podróżować. I to już jest inna sprawa. Życie jest krótkie, tak? No więc tutaj Jasnowidz Jackowski przedstawił przerażającą właśnie wizję przepowiednię dotyczącą gospodarki. I o tym mówił też Jasnowidz, że polscy politycy, rząd Prawa i Sprawiedliwości robi za mało, żeby ratować gospodarkę, tak? Że powinien wszystko robić, żeby ratować gospodarkę, no bo gospodarka to są miejsca pracy, firmy, to wszystko ma wpływ. Tak jakby zaraz miało przyjść coś jeszcze bardziej gorszego, na przykład jakaś duża wojna, która to wszystko wymiecie, która zrobi kompletną czystkę, po prostu kompletny tutaj tak kompletną po prostu tutaj czystkę. W sensie gospodarczym, tak, no nie mówię, że czystkę w sensie że ludzie będą ginąć, tak, no bo może być wojna. Tutaj Jasnowidz Jackowski nie zapowiada, żeby w Polsce po prostu Polska była tak objętą wojną jak podczas II wojny światowej, tak, ale skutki ekonomiczne i gospodarcze tego mogą być takie. No więc no przerażająca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Ja muszę powiedzieć tak, no każdy biznes jest zupełnie inny, tak? W czasie kryzysu mnóstwo ludzi traci, ale też sporo po prostu biznesów idzie bardzo mocno do góry. Ja tutaj, przecież słynna jest ta historia, tak? Czytałem o tej historii InPostu, tak? Czyli paczkomatów. No oni gigantycznie wystrzelili jak rakiety. COVID, tak? On spowodował, że jeszcze większe mieli zyski, tak? Tam po prostu gigantyczne zyski, bo wiadomo, sklepy były pozamykane, sklepy przeszły na e-commerce, na sprzedaż przez internet. Ludzie, żeby czuć się bardziej bezpiecznie, a też kurierzy byli zawaleni praktycznie pracą, to zamawiali produkty do paczkomatów. Nawet ci, którzy nie byli przekonani, tak, jeśli chodzi o zamówienia przez internet. No więc to wszystko się pozmieniało. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!